Cześć, witajcie. Dzisiaj pogadamy o śmierci. Zapraszam. No to zaczął, co? Z grubej rury. Poniedziałek, a on tu wyjeżdża ze śmiercią. Yy, wiecie co? Jeszcze ileś lat temu w poniedziałek rano miałem wiele wspólnego ze śmiercią, no bo dość mocno przypominałem czarnego żniwiarza. Ale to jest jakby inny temat, stare dzieje zresztą. Kochani, dzisiaj wieczorem yy, dzieciaki będą latały i pukały do drzwi cukierek albo psikus i poubierane w różne stroje i tak dalej. I oczywiście yy, można iść w jedną stronę, czyli spoko, bo to jest dobre, bo to jest modne, bo to jest nowe, warto yy, to kontynuować, albo można iść w drugą stronę, że w ogóle nie, do dupy, yy, to jest czyste zło. Yy, myślę, że jednak też cała masa ludzi jest gdzieś po środku, czyli jest im to zwyczajnie obojętne. Yy, Ja tylko przypominam, że wszystkich świętych wzięło się z tradycji słowiańskiej, którą były dziady, więc przenikanie się kultur na przestrzeni lat jest czymś też naturalnym. Zostawmy temat samego Halloween. Bardziej mi chodzi o to, o to kultywowanie śmierci, które gdzieś tam właśnie w Halloween się może pojawić. I wiecie co, moi drodzy? Ja osobiście uważam, że my zbyt rzadko pamiętamy o tym, że prędzej czy później wszyscy dostaniemy łopatą przez dupę i pójdziemy w piach. Bo gdybyśmy o tym pamiętali, byłoby nam łatwiej. Yy, byśmy dokładnie wiedzieli, jakie decyzje podejmować. Łatwiej by nam było decyzje życiowe podejmować. Memento mori, czyli przypomnienie, yy, to jest, memento mori jest z łaciny, przypomnienie o śmierci dosłownie. To jest przypomnienie o tym, że nie da się ucieknąć od śmierci. Koniec, kropka. A ja, moi drodzy, uważam, że my za mało jednak o tym mówimy, bo zauważcie, co jest dzisiaj spoko. Mamy do czynienia z zdrowiem. W sensie zdrowie jest na pierwszym planie, na wszelkie możliwe sposoby staramy się unikać śmierci. Cały czas, wiecie, z kwestią postarzania się, z kwestią starości. Starość też nie dość, że medialnie nie jest atrakcyjna. No zauważcie chociażby, kto jest w telewizji, jeżeli chodzi o osoby o twarzy, które w telewizji gdzieś mówią, na ogół. No są to na ogół młodzi, atrakcyjni ludzie, czy tam trochę starsi, ale rzadko staruszkowie. Trochę na studiach przerabiałem na temat tego, że nawet w społeczeństwie dla staruszków, dla osób starszych, no nie jest najłatwiej, najlepiej. Kwestia, wiecie co? Pokonywania, nie wiem, yy, środków, środkami transportu miejskiego i tak dalej. No nie jest za fajnie. I dlatego ja uważam, kochani, że za mało się mówi na temat właśnie kwestii choroby, starości i śmierci. I oczywiście, ja nie mówię, że my jesteśmy na przeciętnych polskich imieninach, gdzie wiecie, po jakimś czasie wszyscy oczywiście wywalają, kto ma dłuższą receptę, nie? I kto na co choruje. Nie, to nie chodzi mi o to, bo my się wtedy ścigamy w tym, kto jest po prostu bardziej schorowany. Ale o takie refleksyjne spojrzenie na to, że wszystko przemija i ja też przeminę i po mnie nic nie zostanie, najpewniej nic nie zostanie. Dlatego pamiętajmy o śmierci, pamiętajmy o tym, że prędzej czy później kopniemy w kalendarz. I myślę, że dużo łatwiej będzie nam podchodzić do życia z większym dystansem, bez takiego kija w dupie, bo zauważcie, jakie rzeczy potrafią nas wywalić kompletnie z równowagi. Jak bardzo czasami się stresujemy jakimiś egzaminami, yy, jakimiś trudnymi, wiecie, rozmowami w pracy, czy, czy w rodzinie. Jak często stresujemy się tym, że nie możemy sobie czegoś kupić. Yy, często niepotrzebnej rzeczy, ale to nam spędza sens powiek. Bardzo często kompletnymi bzdurami się przejmujemy, dlatego, moi drodzy, memento mori. Naprawdę pamiętajmy o śmierci. Wszystko przeminie, tak jak przeminął ten odcinek. A zapraszam Was na klina jutro rano. Dobrego dzionka życzę. Cześć.